Siemano ludziska, z tej strony Emuro oraz
Mister Michi zero trzy dwa jeden.
i...
Mister Rafcio?
No i gramy dzisiaj ponownie War Thunder.
A yeah.
No i teraz gramy w trzech tym, bo mister Rawcia sobie
Co to tak wolno, ty gówno jest, takie wolne.
Bo początkowe ruskie są do dupy, ale zobaczysz, jak potem będziesz łagiem leciał, to się zdziwisz.
To za śmioć.
Jaką to ma siłę, człowiek.
Zniszczyć go!
wywaliło mnie. Ej ludzie, no nie nakręcę, bo mnie cały czas wywala.
Co my to?
Cholera.
Ej, no ja nie mogę grać.
Co ja tak wolno latam, no weź, no co to jest?
Ja nie mogę grać, serio.
A gdzie jest ten taki znaczek, co był w samouczku?
E, sorry ludzie, jak to słyszeliście, ale...
Ty, ja teraz nie wiem, do kogo nawalać.
E, wywaliło mnie, dobra, gramy.
Jak... O, o, ktoś jest u góry, zniszczymy go.
Jakie lagi mam.
Wiecie?
Hmm.
Kręcimy.
To ja się chyba zajmę. O cholera, strzelają do mnie!
Bo strzelają.
What the fuck? Zostaw mnie!
O, wyskoczył mój.
No nie, skrzydło mi rozwalił. Fuck! Help me!
Ja mam lagi.
No nie, skrzydło pomocy! Którym się wyskakiwało z samolotu?
J.
Jo.
Rozbiłem się, cholera.
Ja mam lagi, że ciężko strzelać.
A wyskoczył?
Sk- nie wyskoczyłem właśnie.
No ja się już, my się z misterem Michi nauczyliśmy lądować.
No.
I to wy lądować nie umieliście?
A ciężko jest. Wystarczy...
Wylądować nie umieliście?
No tu jest ciężko.
Człowiek...
No to bardzo łatwo.
Człowieku, wygląd sobie i bez zniszczenia silnika to sobie pogadamy.
No to po prostu trzeba mieć ten...
To zrób tak, no zrób.
Dobre pole, żeby wylądować.
Zazwyczaj nawet bardzo... Na, a jakbyś musiał wylądować na takim pagórku niskim.
Dobra, kręcimy znowu.
Do góry się.
Do pokoju wpadli. Nie, nie, na, nie da się nakręcić.
Do pokoju z parki?
Ej, nie, nie da się nakręcić spokojny yy, dzień, nie, yy, czy niedziela. Nie da się nakręcić po prostu. Ja siedzę gościowi na ogonie i cały czas strzelam w niego. Trafienie jest. Zginiesz!
Cholera.
Kurde.
Wy jeździcie, wylatacie tymi podstawowymi?
O, samolot.
No nie, znowu do mnie strzela jakiś ciota.
No ja... Lag.
Ja nie latam. Raz, ty nagrywasz?
Laga mam. No ja nagrywam.
Mm.
Chciałem kilka razy robić.
Ty śmieciu, jeszcze raz mi pójdź na skrzydło, to ci...
Ja nawalam.
Ty gnoju. Ha, spadł! Jaka ciota!
Ja lecę S U dwa, lekki bombowiec.
Trafiłem. O kurde, tyle mi siedzą.
Ej, ty nagrywasz?
No nagrywam.
A. <laughs> Ej, co to są te kropeczki, jak... Nie kropeczki, tylko jakieś gówno takie czerwone, takie kółeczko jakby.
To jest baza wroga, którą musisz zniszczyć.
Aha, to ja tam zapieprzam.
A musisz mieć bombowca.
A to nie, to ja zmieniłem zdanie.
<laughs>
Ja jestem Rusek!
O ja cię, zabito pilota.
Ja jestem Rusek. O Jezu, nawalają do mnie.
Rosja. Rosja.
O, widzę cię, Rafcio.
Jestem Rusek z Polski.
Patrz, tam.
Cholera, o nie, co to jest? Help me.
X D.
Ja taki wolny jestem.
Działa To są działa przeciwlotnicze.
Jakieś gówno. Ja jestem taki wolny jak... What the fuck? Cholera, wycofać się!
Jakby co prawym...
To nawala z działa do mnie.
Ej, jakby co Rafcio prawym się przy, przybliża.
Wiem, głupi nie jestem, samouczka przeszłem.
Dobrze.
<laughs> Ej, no pomocy, to coś do mnie nawala! Jo.
O, wygrywamy to!
No ta, bardzo fajne. Mi ktoś na ogonie siedzi. Uuu, zawracamy.
O kury! Wow! Takiego laga miałem, prawie walnąłem w ziemię, ale na szczęście.
Dobra, ja odcinki będę kręcił po...
Dobra, jak ja wolny jestem, Jezu, teraz to mnie każdy dogoni.
Ja odcinki będę kręci, kręcił tylko po dwie rundy.
Myślałem, że się tutaj trudniej kieruje.
No to...
I tak źle.
To dobrze.
Mhm.
A Lola nie wiem kiedy wrzucę.
O, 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 o. Jest, śmieciu.
Lag, czekajcie, cięcie.
Cholera! Którym się wyskakuje? J.
Ej, ale mam laga. Jak zwykle.
Jest, wyskoczyłem.
Dobra, już kręcę znowu. Lagi jak nie wiem co.
Ciężki czołg.
Nie, ciężkim... Ja cię, jakie lagi!
Ciężki. To ty czołgiem będziesz jeździł?
Dlaczego mi nawalało? O. Brak rakiet. No wow, ja nie chcę rakiet.
Super, no. Rozwala mi. Ale ja słaby jestem.
Ruski na początku są słabe, ale potem to będziesz chłop.
Potem masakra jest.
Kurde. No, jaki to jest średni czołg, nie dam rady.
Ja sobie na razie w Wielką Brytanię wezmę ten jakiś tam czołg.
Ja sobie...
Jakiś tam czołg, co ja gadam, jest samolot. Brak sterowania podwoziem. What the...
G się daje podłoże jakby co.
No wiem, wiem, wiem. Eee, a gdzie są wrogie pojazdy, to ja bym sobie porozwalał?
E, tutaj właśnie jeżdżą, masz na mapie je.
Na mapie, na mapie. A, to są takie czerwone jakby kreseczki.
No, ja właśnie szukam teraz samochodów, bo, bo, czo, bo czołgi się ciężko zabiję.
Ale ja szybki jestem, weź. Tutaj jest, jak tam są jakieś śmieci, ale się trochę boję. Bo tutaj, bo to, to jakiś śmieć lata, o ten.
Ja tam...
Ale on jest chyba rozwalony.
Bo ja zawracam.
Mocno. Tego tutaj zjadę ładnie. Tylko niech pójdzie ze mną na czołówę. Znaczy na czołówę nie pójdziemy.
Nie ma samolotów.
Ach.
To już opa.
Dlatego pójdę. Jakiś Toby Kid.
Dupa.
Zaraz oglądaj nas.
Uuu, jak on lata. Ja tak nie latać nie umiem. A, i oni mają mi, oni mają zadanie ochraniać tych statki, tak? Znaczy to jest y, coś tam czołgi, tak?
Kto?
No, wrogowie.
No, a ty masz się niszczyć. No. Tak samo, ale nie, oni, oni, my na takim głównym celem to jest zniszczenie, zbombardowanie ich bazy i osłanianie bombą.
Tylko niszczymy. Cholera, prawie uderzyłem czołgiem.
A te cele naziemne to po prostu przeszkadzają.
Prawie kołami uderzyłem w czołga.
Asysta.
O, ciebie jesteś zniszczy, bo ty tak jesteś daleko.
A niedługo ma być War Thunder, wiesz, z czołgami w marcu podobno ma wyjść.
No to jest bardzo dobre.
I wtedy wyobraź sobie tak, na przykład jeszcze Darka zaciągniemy do gry, no nie? I na przykład mm, dwóch nas, z nas będzie myśliwcami, a dwóch z nas będzie czołgami.
Cholera.
No.
Ale to jest kiedy będą czołgi?
Marco.
W marcu. Bo teraz już są, tylko teraz wersja beta jest. Zamknięta.
Cholera, gnojek do mnie nawala.
O kurde, ciężki czołg, nie dam rady.
Skąd, skąd to do mnie nawala?
Działo przeciwlotnicze. Zniszcz je tutaj jest.
No, działo chyba.
Zniszcz je! Tutaj gdzieś jest. Spokojnie je zniszczysz. Strzelaj.
Oh yeah! Fuck you!
A to...
Aaaa! Otoczyli mnie! Jestem pod ostrzałem!
To są kurde czołgi. Cały czas są czołgi.
Pręd- prędkość krytyczna, co ja mam zwolnić? What the fuck? Co to było?
Dedłeś?
We dwójkę mnie wzięli gnojki. No już nie mam samolotu. No nie.
To ja jeszcze jedyny żyję.
To Emura pooglądam.
Ja tak samo.
Nie wiem gdzie lecieć.
Ty masz podstawowego, rezerwowego.
No bo ja Ruskami nie grałem, tylko Brytanią grałem.
O cholera, ale tu rozwalone.
Dobra, ja lecę w górę.
Okej. Ja sobie premium kupuję chyba tutaj. A co tu daje premium? Coś daje premium?
Co?
A nie wiem.
Nie wiem.
Daje coś tu premium?
Daję, daję takie wa- walutę, takie złote orły, która ona ci pozwala to, że będziesz mógł wymieniać wolne doświadczenie i wtedy będziesz mógł szybciej na przykład samoloty nowe.
Ale ja nie kupuję, ja sobie wolę sam zbierać.
A, to ciekawe.
Że będziesz mógł od razu bardzo szybko samolot mieć i dwa i w ogóle byś zniszczył.
A nie od... Ale ja, ja wolę sobie grać, yy, a, grać i zdobywać dopiero doświadczenie, nie od razu przekoks.
No ale co? Ale po to są właśnie ten. A jesteś przekoksem, to każdego pojedziesz, widzisz? Trzeba być przekoksem, a nie jakąś ciotą latać.
A wtedy to... To, to teraz...
Podstawowym, przedstawowym samolotem.
Ja już nie mam podstawowych na Wielkiej Brytanii.
No to czemu grałeś? No to mogłeś Wielką Brytanią zagrać, to by było lepiej.
A nie, bo ja chcę właśnie teraz zdobyć yy, na Ruskach.
Ja chyba gram tylko Wielka Brytania i U S A. Bombowce i ten. Co ty robisz?
Pokon! Boże!
No co ty zrobisz?
<laughs>
Dobra, to rozpoczynamy ten.
Fucking!
Okej, ostatni samolot.
Dobra, opuszczamy misję.
<laughs> Nie, to ja jeszcze jeden samolot mam.
A.
A ja już opuściłem.
To, to czekajcie teraz.
To Karol, rozwalaj jakieś statki wroga.
Statki chyba pojazdy, bo statki to trzeba bomba.
No to, no to rozwalaj samoloty, właśnie.
Samoloty to właśnie będę, tylko na ruskach y, ciężko na razie mi jest, bo mam sła- najsłabsze.
Widzisz? Za tobą jest.
A, jasne.
Jest, serio!
Gdzie...
sześć kilometrów od ciebie, za tobą.
<sighs> To jest bardzo...
Epson dwieście osiemdziesiąt cztery, no leć za nim!
Tutaj mam!
Tamten też, tam też był. Dobra, niszcz go. On jest za szybki, nie dasz rady z nim. Tylko on zapierdala. A patrz jak ty jeździsz.
Bo to są podstawowe. A mi jeszcze laguje.
No a on nie ma właśnie.
Kurde, teraz ciężko trafić. <laughs>
No to poczekaj, aż się zbliżysz do niego.
No nie, bo mam to już kółko, a strzelam w nim.
Dobrze go wzięliście.
Trafiony! Trafiony!
Bierz go.
I co robię? Przeciążenie jedenaście G.
Łap go, łapcie go, jest, jest pod tobą.
Uuu, czterech do czterech, nice, musimy to wygrać.
Zawracaj!
Nie wiem właśnie gdzie on jest, bo tutaj dużo jest.
Zawracaj, o tu są, widzisz, pa ilu ich jest.
Widzę, widzę. Ale my jest, możemy to przegrać.
Tego najbardziej, co jest najbardziej... O, tego, tego, to...
Tego. Kurde, musimy zniszczyć te czołgi i tak dalej, bo nie wygramy. A to co to są czołgi? Nie dedne.
O, już wygraliście.
Kto wygrał?
No ty, bo ty rozwaliłeś tego czołga, czy coś tam.
Nie. Kto wygrał w końcu? Nie wiem, dobra.
No a to może rozwaliliśmy statek, znaczy samolot.
No, no może jeszcze samoloty.
Jezu, statek to... Ej, fajnie, wiesz co by było fajne?
Hmm.
Coś takiego jak... Yy... Czekaj.
Żeby, żeby można było latać samolotami, jeździć czołgami.
Nie, statkami!
A nie, żeby tak by może było. Latać samolotami. Ten jeszcze y, jeździć czołgami i pływać statkami.
Pływać statkami będzie można.
No właśnie statkami bym popływał.
Pływać statkami będzie można, ale jeździć czołgami też, ale chodzić...
O, Żukowskiego dostałem, Żukow. Skuk.
O, na ciebie. <laughs>
<laughs> Ale gdzie dostałeś?
No weź zdradzaj.
No co?
Moje, nie zdradzaj mojego imienia.
<laughs> Nazwiska.
Naz e, nazwiska.
Imienia Żukowi.
Już zdradziłeś.
No dobra, kit. Eee, yy, tak. Mhm. Yeah, yeah.
O, znowu go.
Dobra, to się gramy.
Dobra, gramy kolejną, daję gotowy.
Ej, kto to? Ej, ż, ruski... Ej, ja dostałem tego... A, ja dostałem do badań go!
Ruska armia.
Nie, nie, nie dostałem do badań.
Tu, tu, tu. Ruska armia.
Yy, twoja załoga mogła obsługiwać ten samolot, musi przejść szkolenie.
Tu, tu.
No dobra.
O, o, Żukowski to można go ten kupić.
Odowi.
A ja dostałem go.
Więcej, jeśli się da.
Czekajcie, ja przejdę samouczka za pięć kafli.
Miłości więcej każdego dnia.
Ale nie, to my... Dawaj mi gramy już jedną rundę.
Nie, poczekaj chwilę.
A to ja muszę... Nie, potem sobie przejdziesz.
Nie, poczekaj, bo pięć kafli dostanę.
Więcej, jeśli się... Halo? Halio? A ty nagrywasz?
Nagrywam.
<laughs>
No to weź cięcie zrób.
Cięcie. Dobra, już jesteśmy, M R F musiał kończyć.
Mhm.
Więc dawaj gotowy i lecimy. Um, to ty jesteś w oddziale?
Tak.
E, to daj gotowy, bo u mnie nie jesteś gotowy.
Jestem gotowy.
E, to dawaj, do, to daj do boju. I to będzie dzisiaj ostatnia runda. Stalingrad!
Czekaj, czekaj, czekaj. Ty jesteś ze mną w oddziale?
Co, zaprosiłem cię.
Też masz atak na cel naziemne dwa miasta?
Nie?
No kurde!
Boże!
Jaki fail!
<laughs> Dobra, to zagramy oddzielnie. Jedno.
O nie.
Ja chcę dzisiaj mieć kolejny samolot yy, u Rusków.
Jaki? Łak?
Yy, no ład.
No, to jest dobre.
Brakuje mi do niego no jeszcze bardzo mało. Ja w tej rundzie będę miał ze dwóch jakby co. Ja mam Stalingrad, <laughs> a ty? Gumbo. <clears throat> Jeden i piętnaście E. Lecimy. Do boju, tyle wam powiem. <laughs> O, dobra, jesteśmy. U nich mamy zniszczyć jednostki naziemne, okej.
Are i outhere?
Okay. Jestem. Ale wiesz, że kręcę dalej.
Co? Wiem.
Ale muzyczka rosyjska. Mi się ta muzyczka trochę przypomina z Call of Duty. Call of Duty dwa. Bardzo podobno. Mam w ogóle bombowca, ta trzy bombowe.
A ty nie umiesz obrabiać filmów? <laughs>
Eee, ale o co chodzi?
No, w sensie na przykład usunąć coś, wyciąć.
To już nie wiem, bo dawno nie kręciłem, więc muszę sobie przypomnieć.
Dawno nie kręciłeś, przecież cały czas kręcisz nawet teraz. <laughs>
No teraz to teraz kręcę, ale kiedyś to miałem, umiałem i się zapomniałem, o to chodzi.
Karabinek się zaciął. No, no piknie, karabinek się zaciął.
Piknie, piknie.
Piknie, tyle powiem, piknie. No szybciej! We mnie strzelają! Strzelają jedni. Okej, mogę? Co ja? Ej, wytyfy, co to było? Boże! Ej, no lol! Bo niedługo piąty level. Jest. Baza. Punkt odradzania myśli. Dobra, lecimy ponownie. And destroy them. Okay. Przegrywamy to. O.
Cieszą się Polacy,
Czeszy Ukrainę. Przycięcie.
że tu...
Jestem. Nie można mieć spokoju. Ej.
No.
Yy, zanim, yy, zanim włączyłem nagrywanie, nie? Cisza. Nikt, nikt nic nie chce. Włączyłem nagrywanie, pum, wszyscy coś chcą. Co to ma być? O ja cię, pole się! Zapultuj się. Nie udało się.
Nafiduj się.
Nafiduję się! Jeden samolot mi został. <laughs> Za niedługo piąty level mam. G, mam podwozie? Co mam? Przeszło się Polacy. Przeszli. Brak sterowania podwoziem. Jak to brak? A właśnie, ludzie, pokażę wam, jak tu wylądować. Na koniec, dobra. Znajdziemy jakąś polankę. Zmniejszamy silnik. Do dwustu musimy teraz. Okej, jest git. I teraz zmniejszamy lagę. Okej, lądujemy powoli. Lądujemy i mamy na G wysunięcie podwozi, ale w tym samolocie jest od razu, dobra. I tutaj może wylądujemy, nie wiem, czy się uda. Dobra, dobra, dobra. B B R K. No i patrzcie, wylądujemy.
Udało się. Widzicie, lądowanie plus dwadzieścia P D. <laughs> Tak można łatwo sobie do... O dobra, lecimy! Ale dobra, nie udało się. Dobra, ludziska, to na tyle w tym odcinku. Na razie i cześć.